Jeśli żyć ci będzie dane.
Skarby znajdziesz nieprzebrane.
Siemano, jestem Sawic, to jest oczywiście Hearthstone. Dziś, moi drodzy, ponownie wybierzemy się na ranking. Dzisiaj będziemy się, moi drodzy, spierali nie kapłanem. E, przerzuciłem się, moi drodzy, na druida. E, tego ramp druida, ramp combo druida, różne są nazwy na ten deck, generalnie wiecie, o co chodzi. Próbujemy dostać e, te dodatkowe kryształy many przez e, albo gwałtowny wzrost, albo pretendentkę z Darnassus, albo orzeźwienie. E, sześć kart a, tak zwanych rampujących właśnie mamy. E, no i przez te karty dokopać się do naszych bardzo, bardzo solidnych e, albo e, uciążliwych dla przeciwnika, albo tauntów, e, albo nieprzyjemnych jeszcze w inne sposoby e, stronników. E, no i finiszować oczywiście z albo jakimiś dużymi dropami i po prostu obrażeniami ze stołu, ale to się raczej rzadko tak kończy. Głównie próbujemy bazować na tym kombie Dziki Ryk plus, e, plus siła natury, albo czasami sam Dziki Ryk również wystarcza. E, kartą eksperymentalną, znaczy ten deck nadal jest w fazie e, takiej testowej, można powiedzieć, e, to tylko chciałem zaznaczyć, jeszcze to nie jest taka dobra, porządna decklista, tak mi się zdaje. E, w fazie testowej jest Sir Płetwin Myrgleton. Ta karta mi się podoba niesamowicie e, i mimo że do samego konceptu ramp druida nie pasuje, e, mimo że w sumie nie zapewnia nam ani rampu, ani dodatkowych obrażeń, tak naprawdę sama z siebie, statystyki są dobre bardzo jak na koszt jeden many, ale generalnie wolelibyśmy bardziej, można powiedzieć, większe, większe value mieć ze statystyk. Mimo tego wszystkiego, ta karta znajduje swoje miejsce w tym deku. Dlaczego? Po pierwsze, jest bardzo dobrą odpowiedzią na aggro, bardzo fajną turą pierwszą, e, której tak naprawdę nie mamy. E, po drugie, e, ponieważ mamy tę mechanikę odkryj, bardzo łatwo pozwala nam przystosować się do wielu meczów. E, mo-, pozwala nam, nie wiem, albo dodatkować do, do, dodatko, przepraszam, dobierać dodatkowe karty dzięki life tap, life tapowi, albo zadawać większe obrażenia i bawić się w aggro. Zatrzymam gniew, ponieważ gdyby zagrał pretendentkę z Darnassus, to chciałbym mieć na nią odpowiedź. Wow! Wow, ta ręka jest tak dobra, że... Tylko czekajcie, bo tutaj mamy aż za dużo tego rampu, szczerze mówiąc. Mm, mamy i monetę, i... O, widzę, że nie tylko ja jestem amatorem, e, amatorem właśnie, właśnie tego płetwina. Healowanie, okej. No całkiem, całkiem takie spodziewana karta. Mm. Więc tak, e, Darnassus ginie od jego, jego Rafa, e, i wtedy nie mam za bardzo następnej tury. Mogę poczekać, e, dać mu zagrać tę następną turę, ale bardzo... Chyba, chyba wolałbym Darnassus, bo tylko i wyłącznie Raf może zabić, czyli ten gniew, który my mamy swoją drogą. W ogóle Mirror Match jest mega śmiesznym meczem, ponieważ miałem tak, że grałem niemalże... Nie, nie, niedawno grałem taki Mirror Match, gdzie po prostu zagrywaliśmy i karta w kartę dokładnie to samo. W sensie on zagrał Darnassus, ja zagrałem Darnassus, on zagrał jakiegoś tam e, szatkownika, ja zagrałem szatkownika. I mniej więcej tak trzy cztery karty na samym początku były identyczne. I tutaj mamy, myślę, że bardzo ładną turę z tym Rafem, który nie dość, że odbierze mu możliwość rampowania do tury czwartej, e, to jeszcze... E, myślę, że clearujemy tego Finley'ego. E, nie widzę, nie widzę powodu, by go zostawić na tutaj. Gdyby on miał Rafa swojego, to by chyba go zagrał tutaj. E, tak czy siak... Tak, myślę, że zabicie tego Finleya będzie... W sensie tego Płetwina będzie ok.
Okej, Cień Naxxramas jest super. Ode mnie będzie szatkownik w... Yy, uła. E, właśnie nie wiem, w sumie, w sumie szatkownik czy, czy dzikun? Szatkownik się bardziej przykleja do stołu, co prawda to reprezent, ale, ale ja nie raczej nie zamierzam hero powerować w, naj, w czasie najbliższych tur. On zagra czwartą turę, czyli swojego szatkownika, a, a dzikun właśnie ma tę, to największa wada jego jest taka, że ginie od szatkownika. Dlaczego w ogóle pojawia się tutaj ta karta? Bo łączy w sobie wiele bardzo fajnych aspektów, które chciałem dodać do tego deku. Po pierwsze, jest fajną odpowiedzią na agro, nawet bardzo fajną odpowiedzią. E, po drugie, jest dropem za cztery, a bardzo, bardzo e, łatwo jest teraz nam, e, nam druidom e, rampować się bezpośrednio do czterech, więc to jest niesamowicie przyjemne. Ja bym tutaj chyba rzucił Wild Growth, tradeował, no bo ten, ten Raf, albo może nie Wild Growth, tylko, nie, przepraszam, nie Wild, jaki Wild Growth, w ogóle co? Zdziczały dzikun tradujemy i... i super. Chyba najpierw wykonam ten trade. No co prawda są jakieś tam karty, które... Okej, to jest całkiem solidna karta, nawet bardzo dobra. I ten dzikun myślę, że będzie też e, bardzo przyjemny. Jego tutaj najlepszą odpowiedzią chyba jest swipe, ale co najważniejsze, że po tym swipe'ie on nic nie, nie, nie dorzuci i znowu inicjatywa będzie po mojej stronie. Oczywiście Wild Growth był tutaj zupełnie bezsensowny, w ogóle nie wiem, dlaczego mi to przyszło do głowy. Nie, nie, nie. Wild Growth był głupim zagraniem, bo mamy piątą, mamy szóstą, e, więc jest bardzo dobrze. I tu mamy bardzo dobrą piątą i szóstą, w sensie to nie są jakieś takie średnie dropy, bo na przykład, e, znaczy generalnie w druidzie nie ma średnich dropów, ale na przykład Azure Drake jest turą piątą, aczkolwiek nie jest taką super turą piątą, jeśli chodzi o same statystyki. No za pięć many cztery cztery. Eee, Okej, ale tu nadal brakuje ci czegoś, żeby zabić cały stół chyba, tak?
Prowadzi mą lancę.
To jest ciekawe zagranie. Eee, ciekawe, myślę, że to jest właśnie dobre określenie dla tego zagrania. On bardzo się chce rampować. Jak bardzo ja chcę mu w tym przeszkodzić? Eee, Szczerze mówiąc, nie jestem gotowy chyba na, na doktora Hooka za bardzo. Chociaż w sumie mam tego swipe'a w ręce, więc może, może jestem gotowy. W sumie Loatheb wygląda całkiem solidnie, ale nie spodziewałem się tu żadnych zaklęć. Raczej wolałbym zachować Loatheba na później. E, możemy szczerze mówiąc druida, druida szponów wpakować w to dwa trzy i wtedy mamy całkiem solidny stół. E, to, że to ma... E, tak, strasznie mi się podoba szarżowanie tego e, w tę Darnassus, aby właśnie zablokować doktora Hooka, ponieważ tak naprawdę na wszystko oprócz doktora Hooka jestem teraz przygotowany, a doktor Hook mógłby niepotrzebnie e, no, utrudnić mi życie. Jeśli uda mi się zagrać Sylwanę na przykład przedni, będzie super. Wow, nie, jak mi zagrasz teraz swipe? Nie wiem. Swipe? Nie swipe. Eee, żywe korzenie? Strasznie musi go boleć w sumie, że wziął sobie ten leczący hero. Jak mi to zabijesz, to ci... Nie zabija mi tego, nie zabija mi tego! Okej, mm, okej. Okay. Lobto wygląda solidnie, Sylwana wygląda też solidnie, szczerze mówiąc. E, Lobto wygląda chyba bardziej solidnie. A czy też nie?
Sylwana ginie od razu od tego stołu, ja bym mimo wszystko chciał wyciągnąć. Dobrze, że jesteśmy z przodu z kartami, więc myślę, że to powinno być dosyć, dosyć dla nas przyjemne, chyba że on dostanie teraz, nie wiem, jakiegoś Ancient of Lore i tak dalej, ale to będzie bardzo niemiłe. A Sylwana ginie od tego stołu i właśnie dlatego nie za bardzo chciałbym ją grać. W przyszłej turze będę miał osiem many, siedem many, z tym będzie miał dziewięć, więc mogę zagrać Loatheb i Swipe zarazem na jego doktora Hooka. A, ale wtedy pasuje teraz tę turę. Nie, no chyba, chyba Loatheb jest najlepszy tutaj. Też traduję się na stół, a przynajmniej nie, ginę, nie, nie tracę tego możliwe, że bardzo ważnej, bardzo ważnej agonii. Generalnie Sylwana też pojawiła się w tym deku, ponieważ, e, ponieważ jest dobrą odpowiedzią właśnie na innych druidów. Co prawda nasz, nasz przeciwnik nie jest takim druidem, jakiego się spodziewałem, ponieważ gra dwóch Knife Jugglerów. A, i będziemy mogli tutaj ładnie sklirować ten cały stół i to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, że, że uda nam się go sklirować. Okej, i teraz jest problem, ponieważ nie wiem, czy na pewno chciałbym clearować, bo e, drzewiec wiedzy wygląda też całkiem fajnie, a mogę stradować drzewiec e, i w sumie nic, jeśli nie dostanę drugiego Innervate'a, to... Ale drzewiec jest za dobry, żeby go chyba tutaj... Chociaż w sumie jakieś combo, nie, on jeszcze nie ma, nie ma tury na combo, a jakbym ja dobrał combo, to by było miło. E, nie wiem, nie mogę też zostawić tych dwóch nożowników na stole, więc ten swipe wygląda całkiem solidnie, tylko zostawiamy sobie postać pięć dwa na stole. E, follow-upy mamy dobre, prawda, więc, więc nie jest źle. To znaczy możemy stradować Hero Power w nożownika, e, swipe na tym tym i, e, i jest nawet, albo nawet lepiej, stradować tu, swipe, żeby ten Loatheb wziął. Ja mam pięć trzy na stole, on ma jedną kartę. Myślę, że jeśli teraz uda nam się stradować ten stół, to ograniczymy te takie nie do końca fajne sytuacje, kiedy w ogóle nie wiem, czy chcę tradować, w sensie to jest okej, nie wiem, czy traduję za to dwa trzy, czy ono mnie aż tak bardzo obchodzi, chyba, chyba nie aż tak bardzo, prawda? Chociaż gdybym miał jakiś drugi dziki ryk, jakieś tam, no dobra, na wszelki wypadek tradujemy, znaczy traduję, może możliwe, że ten trade jest wręcz błędem, ale biorąc pod uwagę, że mam tylko dwie karty w ręce, a ja mam naprawdę dobre karty, w sensie i Sylwana, i Drzewiec Wiedzy są bardzo dobrymi kartami tutaj. Trochę mnie dziwi, ponieważ nasz przeciwnik jest y, agresywnym druidem, wygląda na takiego bardziej agresywnego na pewno niż nasza wersja, ponieważ podwójny nożownik y, jest, no, no jest po prostu bardziej agresywny, w sensie granie to jest dobry drop za dwa, ale to znaczy, że gra pewnie, nie wiem, dwa razy te tam żywe korzenie, pewnie gra Fel, Fel Rivera i, i, i tak, więc trochę mnie dziwi też, że, że, że się poddał, ale możliwe, że miał, nie wiem, jakieś... Nie wiem, co bym musiał mieć w ręce. To, co chciałem powiedzieć, bo od tego zacząłem zdanie, że dziwi mnie, iż on miał... E, co miał? A, że wziął ten Hero Power. To było dziwne. W sensie nie wiem, jakie były inne jego oczywiście opcje. Bardzo bym ciekawy, jakie były inne jego opcje. Ale wow, <laughs> żeśmy trafili. E, pamiętam, że e, oprócz Sylwany, drugą dobrą kontrą na innych druidów jest chyba M C Tech.
Chrońmy naturę.
Tak mi się zdaje, ale znowu mamy, mamy ramp, jest dobrze. No to będzie nasza druga tura w czwartą szatkownika i chciałem stopdekować piątą.
To nie jest piąta, ale mamy jeszcze jeden, dwa, chyba trzy drawy do jakiegoś sensownej karty. Okej, combo w ręce, bardzo dobrze, już wygraliśmy niemalże. No właśnie nie. E, Wild Growth w szatkownika, tak? Czyli mamy jeszcze jeden i jeszcze drugi i jeszcze trzeci chyba, tak? Bo mamy ten, następny, tak, czyli jeszcze trzy drawy mamy do, do jakiegoś dropu za pięć albo... A, nie, chyba nie. Innervate? Jeśli on ma Rafa, szczerze mówiąc, to zginie mój szatkownik i będzie trochę słabo. Ja bym chyba Wild Growtha grał tutaj, tak. Chyba tak. E, I też mogę innerwate'ować tą moją jakąś piątkę. Piątek mamy trzy, cztery, cztery piątki mamy, tak? Bo jest smok, dwóch druidów, Loatheb e, i tyle. Tak, to są moje piątki. E, pamiętam, że przez chwilę grałem Widmowego Rycerza, ale to raczej chyba tak z sentymentu niż, e, niż rzeczywiście na poważnie. No tutaj szatkownik jest bardzo dobry. Szkoda tylko, że on dostał ten cień, bo ten cień jeszcze z Innervate'em jest no dla nas problematyczny, bo będziemy musieli go wyciszać, a w takim mirror meczu możliwe, że on nie będzie nawet zmuszony. O, fajnie, że on pasuje turę, to jest bardzo dobre. Możliwe, że on po prostu nie będzie zmuszony w żaden sposób go odkrywać, przez co tu będzie bardzo dużo skumulowanych nieprzyjemnych obrażeń, które ja nie chcę brać na twarz, no po prostu nie chcę brać. E, czy wymuszam trade tą Sylwaną? E, no nie za bardzo, szczerze mówiąc, nie za bardzo kusi mnie to, bo, bo on wtedy gra jakoś w sumie swoją czwórkę, na którą ja mogę mieć odpowiedź.
Co to za...
Tak, chyba wymusimy ten trade. Eee, ja wiem, że to jest słabe, ponieważ nasza Sylwana nie dostaje pełnego value, ale szczerze mówiąc jakoś bardziej się boję tego, że... Chociaż w sumie wylatujemy z kart, może... Nie wiem, właśnie to, to było dosyć kwestiono... do zakwestionowania jak najbardziej zagranie z tym Innervate Sylwaną. Ale nie wiem, zobaczymy. W sensie dużo zależy od tego, jaką on ma rękę. Ja się spodziewam, że on ma w sumie jakieś duże dropy. Skoro nic nie zagrał w trzeciej. Znaczy nie, to, że nic nie zagrał w trzeciej, to nie znaczy, że ma duże dropy. Jak teraz i w następnej turze nic nie zagra, to znaczy, że ma same duże dropy. Jeśli zagra jakiegokolwiek stronnika tutaj, to jestem przeszczęśliwy. Okej, okej, to jest spoko. Czyli bardzo chcę, żeby ten cień został. Okej, to jest dla... Super, bardzo się cieszę, bo teraz, teraz nadal tego cienia nie może odkryć, to ginie od... No i bardzo dobrze, bardzo... jest, jest świetnie, jest świetnie. Nie mógłbym sobie tego lepiej wyobrazić.
Nikt nie przeżyje.
Tutaj stradujemy Sylwaną, ponieważ jeśli pójdę tak, to jest pyk, swipe i w sumie nawet swipe nie niszczy tego, ale...
Nikt nie przeżyje.
Ale jakoś nie chcę mieć tego na, na jednym życiu, bo jedno, jedno życie to tak wiecie, ładnie mu pozwala zagrać na tym Raf i to zabić, jeszcze dobrać kartę. Wolę mieć Sylwanę na trzech życia, z którymi jemu jest trudniej troszeczkę sobie poradzić. Znaczy,
Uderzyć.
Okej, no, nie miało możliwe, że znaczenia żadnego, ale super, że on tego shade'a jest, bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze. E, bo nie będę się teraz musiał przejmować wieloma nieprzyjemnymi implikacjami, jakie mógłby mieć ten cień z Naxxramas. A ja, ponieważ nie gram cienia z Naxxramas i sam nie, nie lubię tej karty, bo jeśli nie, nie dostaniecie po Innervate'cie w, pie w pierwszej turze, to jest on takim sobie zagraniem według mnie. Ale, ale to tylko ja. Mm. Jak ja to traduję? Chyba traduję tak, e, opiekun... Nie, co? Tak, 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 okej, dobra, chyba jakoś to widzę. E, Hmm, hmm, hmm. Czy ja mogę to jakoś lepiej zrobić? Mogę zagrać, mogę zagrać combo? E, co możliwe, że nawet nie jest takim głupim zagraniem combo, wpakować to wszystko w niego, dotradować to. Nie, chyba tak jest, chyba tak jest najlepiej, tak? Czyli cyk.
Muszę chronić ziemię.
O tak. Ten trade Sylwaną mnie troszeczkę boli, ponieważ on jest mimo wszystko całkiem sporą postacią i my też nie mamy zbyt dużo na stole. Ponieważ mamy combo w ręku, to szczerze mówiąc troszeczkę. Tak naprawdę mamy, mamy lethala w przyszłej turze. Możliwe, ale nie, musiałem stradować tak, jak musiałem. Gdybym mógł dograć Wild Growth w tej turze gdzieś zamiast czegoś, nadal tradując całego stół, to bym na pewno go dograł, ponieważ to pozwala nam zagrać combo już od razu. Um, a nawet tak naprawdę, jeśli uda nam się teraz przepchnąć te, te troszeczkę obrażeń, to powinniśmy być ok. Dobrze, że on użył monety również. E, I myślę, że to jest tura, w której my po prostu, że tak powiem, robimy mały push face, e, tak zwany. Um, chyba że mogę coś finezyjnego zrobić. Nie, myślę, że push face jest bardzo dobrym zagraniem. Pytanie tylko, czy chcę zabić jakiegoś z tych bombotów? Eee, nie, chyba, chyba nie. Czekajcie, niech się zastanowię. Czy ja chcę zabijać te bomboty? Nie, szczerze mówiąc, bym, bym ostro puszował twarz, ponieważ y, mając combo w ręku, szczerze mówiąc, y, nie będąc martwym od jego combo, bo to jest największy problem w mirror meczu z druidem, że musicie grać, biorąc pod uwagę swoje, ale także jego combo, bo jego combo tak samo może was zabić, jak, e, jak wy możecie zabić go. Wiecie, o co chodzi. Ale ponieważ on nie ma many na combo, musiał być, mieć in i Innervate i combo w ręce, to jest granie wokół trzech kart y, z jedenastu, które dopiero dobrał, szczerze w to wątpię. Tym bardziej, że on zagrał już jednego ze swoich Innervate'ów, co wcale nie zmienia jakoś tam prawdopodobieństwa, że nie dobrał tego drugiego. Zmienia troszeczkę, ale nie, dobra, już, już przekombinowujemy ze z tą, z tą statystyką według mnie. W sensie, on, myślę, że on nawet nie może teraz sklirować tego stołu. Ch- chyba że ma jakieś. I oczywiście Ancient of, of War, ten siedem many dziesięć, pięć dziesięć, byłby problemem, tak? Okej, Savage Roar używa defensywnie, jak najbardziej zrozumiała sprawa. Eee... Oczywiście dla, dla mnie to nie ma znaczenia, bo ja, wie, ja już wiem, że ten mecz jest skończony. Eee, mój przeciwnik może jeszcze. Chyba bym walił w twarz, czekaj, siedem. A nie, bo wtedy byś był martwy od samego Savage Roaru. To jest też trzeba umieć rozgraniczyć to, kiedy gracie wokół samego Savage Roaru, a kiedy gracie wokół całego komba. No my na szczęście mieliśmy całe combo, więc, więc ten mecz nie był aż taki trudny. Eee... Oczywiście trzeba brać pod uwagę, że to nie jest tak łopatologiczne, że jeśli macie combo w ręku, to od razu lecicie w twarz, bo to mogło tak wyglądać w tym meczu, że ja rzeczywiście tak poszedłem, bo tak poszedłem, ale tylko i wyłącznie dlatego. Wow, piąty ranking, fantastycznie. Um, ale tylko i wyłącznie dlatego, że po pierwsze, on nie miał many jeszcze na combo, e, lub druga opcja jest, e, te, gdyby nie miał na przykład, gdybym nie ginął po prostu od comba, w sensie zawsze trzeba po prostu, jeśli jest on albo ma manę, albo ma już jakieś tam postaci, trzeba brać pod uwagę przeciwko grając e, druidowi, że, e, że po prostu jest nawet czasami ten dziki ryk, który Jest tak według mnie O P kartą, biorąc pod uwagę naturę druida, biorąc pod uwagę jakie, jakie karty, typu nie wiem, jakieś żywe korzenie i te wszystkie tokeny i tak dalej, które dostaje druid, w sensie ta karta jest tak dobra. Myślę, że combo Force of Nature Savage Roar nie jest problematyczne ze względu na, na tę siłę natury. Nie, ponieważ ona jest, myślę, że całkiem okej, może nie aż tak mega zbalansowaną, ale okej kartą. Problemem jest ten dziki ryk, bo te, ten dziki ryk daje właśnie, bo samo combo zadaje czternaście obrażeń, ale mało, znaczy, wiele, wiele osób ma to w głowie, ale rzadko to wymienia tak na głos, że możemy bardzo ładnie spotęgować ten damage, ponieważ to daje plus dwa ataku nie tylko naszym drzewcom, nie tylko naszej twarzy, ale jeszcze postaciom, które mają na, które mamy na stole. Moi drodzy, to jest ten deck, który nie jest, myślę, że w swojej finalnej wersji, więc, więc nie, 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 nie sugerujcie się tak karta w kartę. Oczywiście są karty, które muszą być w tym decku, no nie wiem, chociażby e, Pretendentka z Darnassus, orzeźwienie na sto procent, doktor Hook na pewno, e, Thaurissan, da, dwa druidy e, szponów, dwa szatkownicy, dwa swipe'y, ale oczywiście Dziki Ryk, Force of Nature, ale na przykład już, no w filmie oczywiście. Nie wiem, czy szczerze mówiąc granie dwóch gwałtownych wzrostów, kiedy już mamy dwie pretendentki, jest dobre. W sensie to nam często gwarantuje, e, znaczy niemalże zawsze gwarantuje ramp, ale czasami tak jak e, chyba tak w jednej z tych gier mieliśmy tak, że miałem i to, i to w ręku. I ten Wild Growth tak sobie siedział w tej moim ręku i w sumie nic nie robił. I tak czasami jest, bo po prostu to też jeden tip taki, ponieważ ja zdarzyło mi się trochę grać druidem, ja raczej jestem dużym przeciwnikiem grania Wild Growthu powyżej tury tak naprawdę czwartej już, że pierwsza ok, z coinem, druga ok, trzecia ok, czwarta już bym się zastanawiał, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta nie, dziesiąta no oczywiście dla dobierania kart, ale się rozgadałem, moi drodzy, więc, e, e, więc to był ten deck, którym się dzisiaj spieraliśmy. No póki co, dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia!